Na tym filmiku zajmiemy się dzisiaj rodzajnikami określonymi i nieokreślonymi w języku niemieckim, czyli tymi der, die, das, ein, eine, ein. Dla osoby uczącej się tego języka, języka niemieckiego, jest to czymś nowym, ponieważ w naszym rodzimym języku, w języku polskim nie ma czegoś takiego jak rodzajnik określony i nieokreślony. Możemy mówić o czymś takim jak o zaimku nieokreślonym w języku polskim, na przykład jakiś, jakaś, jakieś, bądź też o zaimkach wskazujących ten, ta, to, które odpowiadają rodzajnikom niemieckim. W języku angielskim, jak pewnie większość z Was wie, mamy przedimki. Mamy przedimek określony, the, oraz przedimek nieokreślony, a. Odpowiadają one właśnie rodzajnikom określonym i nieokreślonym niemieckim. Dobrze, jak mamy to w zwyczaju, skupmy się na samym początku na gramatyce i na przykładach w języku polskim, abyśmy mogli uchwycić, jeżeli będą pewne podobieństwa do języka niemieckiego, bądź też różnice. Weźmy na przykład takie zdanie. O, mam psa i kota. Bardzo proste zdanie. Napiszmy je w języku polskim. Mam psa i kota. Bardzo proste zdanie. Wydaje mi się, że wszyscy Polacy zrozumieliby przesłanie tego zdania jednoznacznie. Mam psa i kota. Jeżeli mielibyśmy teraz to zdanie dosłownie przetłumaczyć na język niemiecki bez rodzajników, a nie powiedziałem o tym, a to jest bardzo istotna sprawa, iż w języku niemieckim w większości przypadków każdy rzeczownik musi być poprzedzony rodzajnikiem, czy to rodzajnikiem określonym, czy to rodzajnikiem nieokreślonym. Oczywiście są pewne wyjątki, ale dlatego powiedziałem, że w większości przypadków. Dobrze, jeżeli mielibyśmy teraz to zdanie z języka polskiego, mam psa i kota, przetłumaczyć dosłownie na język niemiecki bez użycia rodzajników, brzmiałoby ono w ten sposób. Ich habe Hund und Katze. Ich habe Hund und Katze. Oczywiście każdy Niemiec by to zrozumiał, ale takie zdanie byłoby gramatycznie niepoprawne. Jest to zdanie błędne. Dlaczego? Ponieważ nie występują tam rodzajniki. Bez rodzajników no czegoś brakuje w tym zdaniu. Dla Niemca. Nam to by wystarczyło, nam Polakom. No ale niestety.
Zróbmy tabelkę, na której przedstawię zaimki wskazujące w języku polskim, które będą stanowiły dla nas pewne odniesienie, jeżeli będę przedstawiał rodzajniki określone i nieokreślone niemieckie po tej stronie tablicy. Zróbmy tabelkę. Na samej górze napiszemy tak. M, F i N. To są skróty od wyrazów masculinum, czyli rodzaj męski, femininum, rodzaj żeński i neutrum, czyli, <coughs> przepraszam, czyli rodzaj nijaki. Męski, żeński i nijaki. Zapamiętajmy te skróty, ponieważ w słownikach, czy polsko-niemieckich, czy niemiecko-polskich, czy nawet angielsko-polskich, angielsko-niemieckich, są używane te skróty tuż obok rzeczowników. Oznacza to, jeżeli mamy jakiś wyraz, na przykład mamy niemiecki rzeczownik Frau, to jest kobieta, i po nim, po przecinku jest mała literka F. Oznacza to, iż rzeczownik Frau, niemiecki rzeczownik Frau, jest rodzaju żeńskiego, femininum. To jest bardzo istotna sprawa. Te skróty znajdziecie w każdym słowniku. Dobrze, skupmy się na języku polskim teraz, na zaimkach wskazujących. Czyli zaimkiem wskazującym dla rodzaju męskiego będzie ten. Dla rodzaju żeńskiego mówiliśmy już, że to będzie ta. Dla rodzaju nijakiego będzie to. I to jest właściwie tyle. Jeżeli mielibyśmy przetłumaczyć dosłownie na język polski znaczenie właśnie tych rodzajników der, die, das albo ein, eine, ein. Oczywiście mógłbym tutaj napisać, że jeszcze jakiś, jakaś, jakieś dla rodzajników nieokreślonych, ale zostawię to tak, jak to teraz wygląda. Dobrze, przejdźmy teraz na tę stronę tablicy, na której naszkicuję tabelkę, w której naniosę rodzajniki określone i rodzajniki nieokreślone.
Tak samo, gdzie M, czyli wiemy już, że to jest rodzaj męski masculinum, F femininum i N neutrum. Tutaj na górze będą jeszcze rodzajniki określone i rodzajniki nieokreślone. Tutaj napiszemy rodz nieokreślone, a tutaj będą rodzajniki określone. Tak jak mówiłem, mamy trzy różne rodzajniki. Der, die, das i ein, eine, ein. Rodzajniki nieokreślone to oczywiście ein, eine i ein. Rodzajniki określone to der, die i das. I odpowiadają one znaczeniowo naszym polskim zaimkom wskazującym. Ten, ta, to. W tej samej kolejności. Męski, żeński, nijaki, męski, żeński, nijaki. Jaka jest różnica w zastosowaniu rodzajnika nieokreślonego i rodzajnika określonego? Taka sama jak w języku angielskim. To znaczy, dla tych z Was, którzy nie znają tego języka, powiem, że jeżeli mówimy o pewnej rzeczy, osobie bądź o jakimś na przykład zjawisku, po raz pierwszy stosujemy rodzajniki nieokreślone. Zaraz tutaj podamy kilka przykładów. Natomiast w kolejnym zdaniu, gdy już wprowadziliśmy czytelnika, czy zaznajomiliśmy kogoś z jakimś opisem, z jakąś osobą, możemy całość dalej kontynuujemy już z rodzajnikami określonymi. Dobrze, dajmy jakiś przykład, napiszmy. Takie typowe, schematyczne. Das ist Mutter.
Das ist Mutter. To jest matka. I jeżeli mówimy po raz pierwszy komuś, że to jest matka, na przykład na maturze ustnej otrzymujecie od egzaminatora kartkę, na której jest naszkicowany pewien rysunek i macie omówić go, co znajduje się na tym rysunku, co widzisz na tym rysunku. I pierwsze zdanie, jakie wypowiesz, na przykład widzisz tam ileś tam osób albo jakąś matkę karmiącą jakieś dziecko, pewnie swoje dziecko, nie? Wówczas o tej matce powiemy, mówimy o niej po raz pierwszy, dlatego też zastosujemy rodzajnik nieokreślony, który używamy, jeżeli mówimy komuś, czy dajemy przekaz jakiejś wypowiedzi po raz pierwszy. Stosujemy rodzajnik nieokreślony. Teraz musimy wybrać spośród trzech. Oczywiście dwa są takie same, ale nie wiemy, jakiego rodzaju jest matka w języku niemieckim. Sięgamy do słownika i w słowniku znajdujemy, że Mutter, po wyrazie Mutter znajdujemy literkę F, która mówi nam o tym, iż wyraz rzeczownik Mutter, matka, jest rodzaju femininum, czyli rodzaju żeńskiego. Oznacza to, iż przypiszemy wyrazowi Mutter rodzajnik nieokreślony eine albo rodzajnik określony die. Dlatego też wstawimy tutaj albo eine, albo die. Oczywiście to jest prosty przykład, jeżeli mówimy o kimś po raz pierwszy, jaki rodzajnik wstawimy? Już mówiłem przed chwilą. Oczywiście rodzajnik określony eine. Dobrze? Wstawmy tutaj kolorkiem niebieskim. Eine Mutter. Das ist eine Mutter. To jest jakaś matka. Tak? Gdybyśmy mieli opisać jakiś rysunek. Dobrze. Kolejne zdanie, będące kontynuacją tej informacji. Piszemy dalej, że na przykład ta matka jest wysoka, czyli tutaj będzie coś nam brakować. Mutter ist groß. Mutter ist groß. No i teraz, odwołując się do tego, co mówiłem kilka minut wcześniej, musimy wstawić tutaj odpowiedni rodzajnik. Jaki rodzajnik wstawimy? Czy przepiszemy ten sam rodzajnik i wstawimy go tutaj?
Eine Mutter ist groß. Po zdaniu, w którym mówiliśmy, że das ist eine Mutter, to jest jakaś matka. I eine Mutter ist groß. Jakaś matka jest wysoka? Duża? Nie. Jeżeli kontynuujemy zdanie, myśl, w której pojawia się ta sama osoba, ta sama rzecz, stosujemy rodzajnik określony. Wiemy, że Mutter jest rodzaju żeńskiego i rodzajnikiem określonym w tym przypadku jest die. Dlatego też na samym początku zdania piszemy die. Die Mutter ist groß. Inny przykład. Podobnej konstrukcji. Das ist Vater. To jest ojciec. I tak samo mamy na rysunku jakiegoś ojca, który na przykład odprowadza dziecko do szkoły. I mówimy o tym człowieku po raz pierwszy. Wówczas musimy zastosować oczywiście rodzajnik nieokreślony. Jaki w tym przypadku będzie rodzajnik nieokreślony? Dowiadujemy się o tym ze słownika i przy wyrazie Vater znajdziemy literkę M. Oznacza to maskulinum, czyli rodzaj męski. Ein albo der. Jeżeli mówimy po raz pierwszy, napiszemy ein. Das ist ein Vater. To jest jakiś ojciec. I kolejne zdanie. Vater jest schnell. Ten ojciec jest szybki. Na przykład wiemy, że biega, jest biegaczem. To co na samym początku wstawimy? Jaki rodzajnik? Nieokreślony czy określony? Oczywiście rodzajnik określony. Który? Maskulinum. Rodzajnik określony der. Der. Mamy der Vater. Der Vater ist schnell. Inny przykład teraz na zastosowanie rodzajnika jeszcze w rodzaju nijakim. Też bardzo schematyczny przykład.
Das ist Kind. Kind to jest dziecko. Das ist Kind. Jaki zastosujemy tutaj rodzajnik? Wiemy już, rodzajnik nieokreślony ein, eine, ein. Aby wiedzieć, który z nich mamy zastosować, sięgamy do słownika i tam dowiadujemy się, że przy posłowie Kind odnajdujemy literkę N, która oznacza Neutrum, czyli rodzaj nijaki. Stąd mamy rodzajnik ein albo das. W przypadku, kiedy mówimy po raz pierwszy o tym dziecku, oczywiście wybierzemy ein. Ein Kind. I na przykład kontynuując tę myśl, napiszemy Kind ist schön. O, umlaut tutaj jest. Więc jeżeli kontynuujemy myśl o danej osobie, zastosujemy rodzajnik określony. W naszym przypadku było ein, teraz będzie das. I zdanie to przybierze następujący kształt. Das Kind ist schön. Jedna uwaga, a może dwie. Jedna uwaga odnośnie wymowy. Większość osób, z którymi pracowałem, tutaj ucząc języka niemieckiego, na samym początku naszych spotkań wymawiały rodzajniki nieokreślone jako ein, eine, ein. Zbitkę samogłosek w języku niemieckim e, i czytamy jako polskie aj. Dlatego czytamy to jako ein, eine, ein. W osobnym filmiku przedstawiam wymowę, prawidłową wymowę liter niemieckich, tak więc zachęcam do obejrzenia tamtego filmiku. Druga uwaga jest taka, iż jak mieliśmy tutaj w tych przykładach eine Mutter to jest ta matka, ein Vater to jest ten ojciec i to dziecko. W tych naszych trzech przykładach rodzajniki odpowiadały rodzajom rzeczowników nawet w języku polskim. Ponieważ w języku polskim wyraz matka albo mama ma rodzaj żeński, tak? Ta matka, ta mama. Nie powiemy o niej, że to jest ten mama albo to mama.
Ojciec w języku polskim także ma rodzajnik, jest rodzaju męskiego. Ten ojciec. Nie powiemy o nim, że to jest ta ojciec albo to ojciec. I podobnie dziecko. W języku polskim także jest ono rodzaju nijakiego. To dziecko. Nie mówimy ten dziecko, ani ta dziecko, tylko to dziecko. Stąd w tych trzech przykładach rodzaje tych rzeczowników są takie same jak w języku polskim. Ale, i moja uwaga jest właśnie, brzmi następująco, że w większości przypadków rodzajniki wyrazów rzeczowników w języku niemieckim nie pokrywają się z rodzajami tych samych rzeczowników przetłumaczonych na język polski. O co tu chodzi? Dam konkretne przykłady. Proszę zobaczyć. Mamy wyraz Wasser. To jest woda. Water po angielsku. Wasser. W słowniku odnajdziemy tam literkę N. Oznacza to, że jest ten wyraz Wasser rodzaju nijakiego. Neutrum. Das, ein, das Wasser. A w języku polskim woda, powiedzcie mi, jakiego jest rodzaju? Napiszmy tutaj. Woda. Czy powiemy o wodzie ten woda? Absolutnie nie. Ten woda. To woda? Nie. Ta woda, prawda? Rodzaju żeńskiego. F. Więc mamy ta woda. I teraz proszę zobaczyć, że rodzaj rzeczownika w języku niemieckim dla wody jest nijaki i nijak odpowiada to polskiemu rodzajowi żeńskiemu tego samego rzeczownika. Inny przykład. Mamy, tutaj zmaszmy tę część tablicy. O, to jest też dobry i taki typowy przykład. Sonne. Sonne to jest oczywiście słońce. W słowniku odnajdziemy tam literkę F. Oznacza to, że ten wyraz jest rodzaju żeńskiego, femininum, eine albo die, die Sonne. W języku polskim, tak jak mówiłem, jest to słońce.
I powiedzcie mi proszę, jakiego rodzaju jest ten rzeczownik? Rodzaju żeńskiego? Ta słońce? Nie. Rodzaju męskiego? Ten słońce? Nie. Rodzaju nijakiego? To słońce. Nie odpowiada ten rodzajnik, rodzaj tego rzeczownika nie odpowiada rodzajowi rzeczownika tego samego w języku polskim. I jeszcze jeden przykład. Stern. Stern. Stern to jest gwiazda. Gwiazda na niebie. Stern i w słowniku odnajdziemy tam literkę M, która mówi nam o tym, iż jest to rodzaj męski ein albo der, der Stern. W języku polskim, jak już to powiedziałem, jest to gwiazda. Powiedzcie mi proszę, <clears throat> jakiego rodzaju jest ten rzeczownik w języku polskim? Tak samo jak w języku niemieckim? Ten gwiazda? Jeżeli to byłoby nazwisko pisane z wielkiej litery, to można by powiedzieć, że ten gwiazda. Nie? Ale tak nie jest. Czy rodzaju nijakiego to gwiazda? Rodzaju żeńskiego. I w słowniku byłoby F. Ta gwiazda. Widzimy, że nie odpowiada to, ten rodzaj nie odpowiada temu samemu rzeczownikowi w języku polskim, odpowiednikowi. Ale jest szereg wielu rzeczowników w języku niemieckim, których rodzaj jest taki sam jak w języku polskim. No, na przykład domownicy. Tak, tutaj mieliśmy Vater, Mutter, Kind. Mamy jeszcze tak. Bruder, brat, Schwester, die Schwester, czyli ta siostra, gdzie pasuje nam to samo, ten sam rodzaj. Mamy Onkel, wujek, der Onkel. Ale taką ciekawostkę wam powiem jeszcze. Mamy wyraz, rzeczownik, który się nazywa Mädchen i ma Neutrum. Mädchen. Co to znaczy? Dziewczyna. Ktoś powie, jak? Dziewczyna rodzaju nijakiego? Albo rodzaj nijaki? Ein, das Mädchen? I tłumaczymy to jako dziewczyna? To już jest przegięcie niesamowite. Ale w języku staropolskim i gdzieniegdzie jeszcze mówi się na dziewczynę jako dziewczę. A dziewczę, wyraz dziewczę, dziewczę, jakiego jest rodzaju? Pomyślcie. Czy jest to rodzaju żeńskiego? Ta dziewczę? No nie pasuje. Rodzaju męskiego też nie, ten dziewczę. Ale pasuje rodzaj nijaki. To dziewczę. Oczywiście we współczesnym języku polskim nie tłumaczymy tego jako dziewczę, no chyba że to byłby jakiś tekst w języku niemieckim, który odnosiłby się do dawnych lat, nie wiem, XIX, XVIII wiek. Wówczas tak, możemy sobie pozwolić na przetłumaczenie tego wyrazu Mädchen na dziewczę. Natomiast w dzisiejszym języku polskim oddajemy niemiecki wyraz Mädchen jako dziewczyna. Wrócę jeszcze do tej wypowiedzi mojej nieżyjącej już babci, która mówiła o tym, że gdyby nie der, die, das, byliby Niemcy z nas. O co tu chodzi? Chodzi o to, że tak jak podałem na samym początku, ten przykład. Mam psa i kota. Ich habe Hund und Katze. Niemiec, każdy Niemiec by to zrozumiał, bo przesłanie jest proste. Ale, tak jak powiedziałem i zaznaczyłem, że jest to zdanie gramatycznie niepoprawne. I taki Niemiec od razu wychwyci i pomyśli, aha, ty jesteś cudzoziemcem. Nawet jakbyś miał super akcent, znałbyś właściwie wszystkie frazy, wszystkie idiomy, zwroty, słówka w języku niemieckim, a myliłbyś się w użyciu rodzajników, natychmiast Niemcy to wychwytują i od razu mówią, a ty nie jesteś Niemiec. Dlatego gdyby nie der, die, das, byliby Niemcy z nas. <laughs> Zapraszam do kolejnych filmików moich. Do zobaczenia.